Hejka, zapraszam Was na nowego vloga. Zobaczymy, ile uda mi się przeczytać przez te, no powiedzmy kilka dni, bo myślę, że kilka dni będę go nagrywać. I tak, co będę czytać? Będę czytać dalej doktora Granta. Już Wam mówię, na której jestem stronie, bo... A nie, nie powiem Wam, bo nagrywam telefonem, telefonem mam zapisane. No dobra. <laughs> To tak mniej więcej, bo wczoraj byłam na dziewięćdziesiątej drugiej. Dzisiaj trochę posłuchałam audiobooka i dość dużo poczytałam. No dobra, jestem gdzieś koło strony sto dziewięćdziesiątej ósmej, tak mniej więcej. No, czyli w sumie, oj, już w połowie książki. E, bardzo mi się podoba, tak jak wspomniałam Wam w poprzednim filmiku, e, jednak mimo wszystko jakimś takim ogromnym sentymentem darzę bohaterów z poprzedniej części, w związku z czym em, do tych aż tak się nie przywiązałam. Natomiast na pewno są to interesujące postacie, bo tutaj poznajemy brata głównego bohatera z tej książki, który jest lekarzem, dostaje nową pracę, no i ma takie trzy zasady, które musi przestrzegać, czyli tak, nie sypiać ze studentkami, ani pacjentkami i trzymać się z daleka od nóżki szefa, Harolda Astora. No zgadnijcie, co poszło nie tak. Um, to powiem, że wszystko. <laughs> Natomiast, um, natomiast Amanda Harold, czyli, czyli wnuczka Harolda, jest e, przeuroczą bohaterką, to na pewno. E, poznają się, bo ona się w pewien sposób wpakowała w, powiedzmy, że tarapaty. W dość, może powiedzmy, zabawny sposób się poznają e, i niekonwencjonalny, może, może tak. Dlatego, że ona, ona jest inżynierem, e, inżynierem w zasadzie chyba, nie wiem, sama jak się odmienia własny tytuł naukowy. No nie wiem. A, a propos, biotechnologia się pojawia w książce. <laughs> Jedno słowo jest, ale musiałam Wam o tym wspomnieć. E, w każdym razie on, ona jest inżynierem e, i zajmuje się e, produkcją, e, może bardziej, to nie produkcją, a projektowaniem e, zabawek dla dorosłych. E, no i w splocie nieszczęśliwych wypadków em, okazuje się, że potrzebuje pomocy lekarza. No i wtedy trafia na głównego bohatera. E, główny bohater, no mimo to, że wie, że nie może darzyć Amandy z żadnym takim większym uczuciem, no to coś tam się dzieje, nie tak jak powinno, powiedzmy. Reszty Wam zdradzać fabuły nie będę, bo na pewno książkę warto przeczytać samemu. Osobiście się z nią zapoznać, bo jest naprawdę, e, no myślę, że jest jak w jakiś sposób urocza w tym wszystkim. Jest łatwa, jest przyjemna, jest dość lekka, nie jest to, wiecie, nic oparte na faktach, żaden dramat, e, nie wiem, kryminał, że będziecie się bać spać po nocach. E, nie jest to wyciskacz łez, przynajmniej na razie nie był. Myślę, że nie będzie, patrząc po pierwszej, pierwszej części. E, książka jest osiemnaście plus, jak i ta poprzednia. Natomiast jeżeli osiemnastkę macie skończoną, to śmiało po nią sięgajcie. Jest też na Legimi e, i e-book, i audiobook, ja właśnie na Legimi słuchałam tych kilku stron. Oprócz tego będę też czytać Before Destiny Teaches Us to Help. Um, no ale tutaj jestem na początku, dopiero na trzydziestej drugiej stronie, Z tego względu, że pierwszą część bardzo polubiłam, trochę boję się czytać drugą, że się zawiodę. No ale tutaj się jakby nie zawiodłam, więc może i tutaj druga część też będzie fajna. No a tę książkę dostałam w ramach współpracy recenzenckiej, ale to nie jest, ten filmik nie jest elementem e, współpracy, współpraca jest tylko na Instagramie, TikToku. No i na YouTubie, ale to w shortsach. Znaczy w zasadzie dostałam książkę do recenzji, więc mogłabym tylko wrzucić na Instagrama recenzję. No ale nieważne. Nie zagłębiajmy się w szczegóły. Ja idę do czytania, jeszcze muszę podejść na małe zakupy, parę rzeczy poogarniać i życzę Wam miłego oglądania dalszej części filmiku. Pa! Hejka, jest koło trzynastej, będę już drugie śniadanie. Zrobiłam sobie twarożek z jogurtem i rzodkiewką, nie mam co prawda szczypiorku, ale mam w planach to nadrobić ogórkiem. I tak zaczęłam jeść, zanim skończyłam robić, bo już byłam tak mega głodna. Dobra, kroję sobie ogóreczka. Zaraz zrobię makijaż, nagram Wam wstęp do tego filmiku, popowiadam też o książce, którą teraz czytam i nagram wstęp i zakończenie do filmu, który chcę wrzucić, bo już jestem w trakcie montowania. Ja mam nadzieję, że ogórek nie będzie gorzki, bo zebrałam go w słońcu, a nie powinno się brać ogórku w słońcu. Zobaczymy, uwaga. No pachnie pięknie. Hmm. O, git. Smaczne. Nie, słodki, a z takim zleciały ba. Mamy ofiarę pierwszą. No dobra, ja robię jedzonko. Zaraz się do Was odezwę, jak się ogarnę. Idziemy teraz mojemu chłopakowi kupić bułeczki i odbiorę sobie przy okazji paczuszkę z paczuszkomatu. Jak widzicie, dobrze mi się siedzi na zazłodziejowanym krzesełku. Nie narzekam, nie narzekam. Fajne, fajne. Tylko mam kocyk czerwony, widzieliście na dole, bo jest dość duży upał, a ten fotel jest taki e, ekoskóry, więc no nie powiem, co by mi się przykleiło i jak bardzo do niego. E, a że najczęściej się nie opieram plecami, no to, to na górę nie dawałam kocyka. Więc w każdym razie taki minus tego, tego krzesełka, że się można przykleić do niego. To będę musiała jeszcze na kąpie zrobić. E, no, ale krzesełko spoko, tylko wiecie, no za taką cenę to w sumie nie wiem. Wydaje mi się, że jeszcze powinno mi obiad ugotować.
Bo siedzę, normalnie siedzę na takim drewnianym, o tu widzicie, tu wybaczcie bałagan, na takim drewnianym z Ikei tam mam poduszkę na nim i całkiem spoko się siedzi. Ale jest starsze, no, <laughs> dużo. Więc jeżeli chodzi o to Diablo, to jest wygodne na pewno, to macie warte ceny. No nie wiem, wydaje mi się, że to tak jak z iPhone'em i Apple Watchem, tak, że to są rzeczy, które nigdy nie będą warte swojej ceny, bo cena jest po prostu za wysoka. E, tą poduszkę musiałam zdjąć. Tak, a propos, bo jest za wysoko. Tutaj ja nie mam karku w tym miejscu, które, w którym ona jest i po prostu mi głowę jakby odpychało i to było niewygodne, więc już w ogóle no, nie kupiłam takiego krzesełka, bo to kompletnie bez sensu. Ale że nie jest moje, tylko mojej siostry, no to sobie pożyczam, bo wiecie. Co tam sobie będę żałować i takiej nie ma. Powiem wam, że jestem człowiek przypał. Znaczy ja to wiedziałam już od dawna. A jeżeli wy mieliście jeszcze jakieś złudzenia, no to się ich pozbądźcie. Wyszłam z domu z tejpami w takim kolorze, przyklejonymi do torebki. Bo zerwałam je z twarzy, odłożyłam gdzieś i spadły mi na podłogę i mi się torebka przykleiła. Świetnie. <laughs> Raczej. E, a poza tym zagubiłam śruby i nakrętki i podkładki do tych śrub. E, więc taka sytuacja, że w szafie, teraz wam pokażę, o co chodzi. W szafie e, dwie części tej szafy mi się jakby rozłączyły na górze. No i tam będzie pchać się kurz i tak dalej. Więc ja to chciałam skręcić z moim chłopakiem teraz w tym tygodniu. Ale zgubiłam śrubki, które <laughs> miałam do skręcenia tej szafki. Masakra, jeszcze chciałam ogólnie posprzątać w tej szafie przy okazji, bo i tak muszę wyjąć wszystko do skręcenia, bo się zakurzy. No ale kurde, nie wiem, gdzie są te śrubki. Masakra. Jeszcze jeden fun fact odnośnie mojego spaceru po Bułki. Wyszłam z metką na plecach, bo nie odczepiłam od tego body, bo zapomniałam. A śrubek dalej nie znalazłam. Sprzątam kolekcję butelek mojego chłopaka, bo zaczął chłop znaczyć teren. Człowieka przypału ciąg dalszy. Od jakiegoś czasu zaczęło mi trochę walić w kuchni. No i tak sobie myślę, że no nie wiem, może coś gdzieś zostało, jakieś jedzenie czy coś, ale nie ma, śmieci wyniosłam, posprzątałam, no dobra, dalej wali. I gdyby nie to, gdyby nie to, że mam tutaj takie listwy na dole szafek, to pomyślałam, że coś wpadło pod szafkę i tam zdechło. Ale wiecie, no dzisiaj to już tak trochę mnie naprawdę zaczęło niepokoić, <laughs> co tutaj tak capi. <laughs> Wiecie co? Ja zauważyłam, ja tego nie widziałam przez ostatnie kilka dni, zauważyłam to dopiero dzisiaj. Za pojemnikiem z wodą czaił się od kilku dni podstawiony przez moich rodziców koperek, który rozpoczął nowe życie. I tak, to on tak walił. A ja już chciałam demontować pół kuchni. Koperek.
Babcia, jak znalazł w moim zestawie ósemkę.
Spoko. Masz.
I teraz się przydało, żeby wzięła stołeczek.
Przychodzę już do Was z takim podsumowaniem, zakończeniem tego filmiku. I tak, skończyłam czytać Doktora Granta. I powiem Wam szczerze, że chyba jednak ta pierwsza część podobała mi się bardziej. No tutaj pojawia się taki wątek, może nie kryminalny, ale gdzieś tam jakaś zagadka się rozwiązuje, taki pojawia się powiedzmy może bardziej, że plot twist. Natomiast autorka daje nam wskazówki, takie poszlaki, więc ja no domyślałam, że wcześniej coś się wydarzy, to nie było dla mnie zaskoczeniem. Natomiast fajnie, że coś takiego się dzieje i nie jest taki, wiecie, zwykły, zwykły nudny romans, tylko coś tam jest więcej. I tak, czy polecam? Myślę, że polecam. Tak jak wspomniałam, w swojej, w swoim gatunku one są bardzo fajne. Nawet mojemu chłopakowi się spodobały, gdzie on raczej książek nie czyta, więc to tak myślę, że dobrze świadczy o tych dwóch pozycjach. Natomiast trzeciej części na razie czytać nie będę, bo już po prostu trochę mi się romanse przyjadły. Ostatnio tylko to czytałam i mam ochotę na trochę inny gatunek. Ale to zobaczycie w następnym filmiku. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.